Cześć! Z tej strony Agata z ZaprojektoWWWane i mam ze sobą dzisiaj tablet od BOSTO 13 HDK-T. Jeżeli jesteś zainteresowana lub zainteresowany, jak się pracuje na tym cudzie, co zawiera opakowanie i jak ten tablet sprawuje się w praktyce, zapraszam Cię na ten film. Nowością dla tego tabletu są fizyczne przyciski, które umieszczone są po przeciwnej stronie ręki, którą trzymamy piórko. Tablet ma też funkcję touch, czyli za pomocą palców możemy przybliżać i oddalać, co zresztą pokażę Wam za chwilę. Sprawdźmy, co zawiera opakowanie. Mamy standardowo instrukcję, filcowe etui chroniące tablet, kable USB i HDMI, piórko W9, które nie potrzebuje ładowania, 10 dodatkowych końcówek do pióra, rękawiczka i ściereczka. Tu możecie zobaczyć te 8 przycisków funkcyjnych i ten środkowy to po prostu lampka, dzięki której wiemy, że tablet już zaczął pracę. Podłączanie tabletu do laptopa odbywa się bardzo prosto. Z jednej strony idą kabelki HDMI i USB i z drugiej również. No dobrze, dobrze. Zapytacie, po co są dodatkowe przyciski po prawej stronie? Tymi kontrolujemy jasność ekranu. Została nam teraz konfiguracja sterownika. W ustawieniach ogólnych widzimy, jaki jest nacisk naszego pióra. Potem możemy ustawić sobie, jakie przyciski funkcyjne mają pełnić rolę. Ja ustawiam najczęściej używane przeze mnie, czyli maska, zaznaczanie, brush i gumka. Na końcu możemy zaznaczyć, czy chcemy mieć aktywną funkcję dotyku i na samym końcu jest kalibracja ekranu. Z tak skonfigurowanym tabletem możemy zacząć pracę. Rozdzielczość tego tabletu to 1980 na 1080 pikseli, ponad 8000 przycisków i oczywiście interfejs HDMI. Dodatkowo ekran zabezpieczony jest szkłem hartowanym, co mi osobiście bardzo uprzyjemnia pracę.
Jak Wasze wrażenia? Dla mnie ten tablet jest bardzo przyjemny w obsłudze, jest wyjątkowo płynny, jeżeli chodzi o funkcję touch, o przybliżanie, oddalanie ekranu, których używam nagminnie. No bo umówmy się, o wiele łatwiej się wtedy rysuje, jeżeli możemy coś przybliżyć i spędzić trochę czasu na detalach. Przyciski funkcyjne to jest moja bolączka, ponieważ ja zawsze i tak używam klawiatury, ale dzięki temu, że te przyciski, które są tutaj zaprojektowane w taki sposób ergonomiczny, które fajnie leżą pod dłonią, wydaje się najsensowniejszy i najprzyjemniejszy w użyciu jak dotychczas. Więc jeżeli jesteś początkującym grafikiem lub średnio zaawansowanym, spokojnie mogę polecić Ci ten tablet. Myślę, że nadaje się nie tylko do rysunku, do notatek, do spędzania trochę czasu w wirtualnych notatkach, dokumentach, podpisach, jak najbardziej. Myślę, że spokojnie nada się też do prezentacji albo będzie użyteczny na studiach. Czekam na Wasze komentarze. Chciałabym się dowiedzieć, co o nim myślicie i czy macie już ten model. Jak tak, zapraszam do komentarzy, a i widzimy się kolejnym razem.